I'll eliminate any threat to the Empire.
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Imaralius i witam Was po weekendzie w obiecanym filmie dotyczącym rotacji Concealment Operative. Zabieramy się w takim razie od razu do roboty. Rotację Concealment Operative dzielę na dwie. Pierwsza z nich to rotacja burstowa, zaś druga z nich to rotacja, którą stosuję, kiedy walczę z wieloma przeciwnikami lub walka się przedłuża w znacznym stopniu. Kiedy na przykład walczymy o jedno z dział w Civil War lub na Noverre Coast. W każdym razie rotacja burstowa zaczyna się oczywiście od Acid Blade, dalej Hidden Strike, Backstab, Lacerate, Sheath, Lacerate. Tutaj wtedy wchodzimy w cover, używamy naszej bomby i możemy zacząć tak naprawdę wszystko od początku, dlatego że po raz kolejny używamy Acid Blade, dalej Backstaba i znowu Lacerate, Sheath, Lacerate i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Druga rotacja to rotacja, którą stosuję stosunkowo rzadziej, głównie ze względu na to, że wolę mimo wszystko korzystać z bursta, jaki umożliwia mi moja klasa. Druga rotacja wyklucza użycie backstaba na samym początku. Jest to Acid Blade, Hidden Strike, Sheath, Lacerate, Lacerate. W tym momencie powinno nasz Acid Blade, nasz buff, który daje nam Acid Blade, powinien zejść i powinniśmy użyć po raz kolejny Ancient Blade, tym razem Backstab i znowu Sheath, Lacerate, Lacerate. I możemy tam gdzieś w trakcie, jeśli burst jest naprawdę potrzebny w danej chwili, a chcemy mimo wszystko oszczędzać tą energię, możemy skorzystać po raz kolejny z naszej bomby. W każdym razie, jak zapewne zauważyliście, w żadnej z tych rotacji nie podałem, kiedy należałoby użyć Stim Boosta, jak i Debilitate, czyli naszego stuna. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że stun ani tym bardziej Stim Boost nie powinny znajdować się w naszej rotacji, dlatego że to Operative sam musi zdecydować, kiedy może zużyć Tactical Advantage na skorzystanie ze Stim Boosta i kiedy postanowi zestunować swojego przeciwnika, dlatego że nie zawsze chodzi to ze sobą w parze. Burst i skorzystanie ze Stim Boosta, czy nawet stuna. Najczęściej jednak tak jest, że kiedy używam Hidden Strike'a i Backstaba w burstowej kombinacji, automatycznie zaraz potem korzystam z Debilitate, czyli z naszego stuna. Nie jest to oczywiście żadnego rodzaju norma, tylko tak po prostu z reguły jest, że takich przeciwników atakuje. Należy mieć to pod uwagą.
Cloaking Screen też może być częścią naszej rotacji, kiedy znikamy i ponownie używamy Hidden Strike, ale należy uważać tego bardzo uważnie, dlatego że Hidden Strike ma aktualnie 7,5 sekundy cooldowna, co powoduje, że skorzystanie z niego może istnieć dopiero w późniejszej fazie. Poza tym Cloaking Screen jest doskonałym sposobem na ucieczkę i to też należy mieć pod uwagę. W tle możecie obserwować moje cztery walki, jakie odbyłem z dwoma postaciami z mojej gildii. Pierwszy z nich to Marauder, a drugi z nich to Sith Sorcerer. Na początku pokażę Wam dwie walki, w której wykorzystałem rotację burstową. Jak zauważycie, w stosunku nie do wszystkich klas zadziałała ona tak skutecznie. W niektórych przypadkach rotacja druga, w której oszczędzam mimo wszystko tą energię i mogę wykonać ataki w innej kombinacji, w przypadku Maraudera wyszło mi to lepiej. Nie zawsze jednak ma to miejsce. W przypadku Sorcerera najbardziej opłaca się zburstować tą klasę ze względu na to, że posiada ona bardzo słaby armor i słabe cooldowny, które pozwolą jej oprzeć się naszym zdolnościom. Oczywiście należy mieć do tego pewien dystans, dlatego że jest klasa, jest drzewko i Sorcerera, które umożliwia zestanowanie po zrzuceniu ich Force Barrier. Ale jak zapewne widzicie, w przypadku Maraudera ta walka była zdecydowanie dłuższa i sam Marauder zadał mi zdecydowanie większą ilość obrażeń. W przypadku Sorcerera mogłem to zrobić błyskawicznie, właśnie ze względu na to, że Operative jest doskonałym wręcz znienawidzonym i doskonałym drapieżnikiem, że tak to ujmę, w stosunku do Sorcerera. Potrafi szybko i błyskawicznie pozbyć się jego bańki, czyli Force Barrier, i błyskawicznie przejść do ataku i zniszczyć przeciwnika. Jak zapewne zauważycie, w jednej z walk Sorcerer ginie, zanim zdąży zrobić cokolwiek. Zabijam go jeszcze w czasie stuna. Co się zaś tyczy Maraudera, tutaj walka jest zdecydowanie dłuższa, głównie ze względu na bardzo potężny cooldown, jaki dysponuje Marauder, czyli Undying Rage, Guarded by the Force dla samej Republiki w przypadku Sentinela. Jest to zdolność, która zmniejsza o 99% obrażenia, jakie dostaje Sentinel albo Marauder na okres 4 sekund. W ciągu tych 4 sekund naprawdę wiele może się zmienić. Akurat w tym wypadku udało mi się bardzo dobrze wybrnąć z tej sytuacji i w miarę szybko zburstować przeciwnika, z tym samemu nie tracąc zbyt, zbyt wiele. Należy pamiętać, jeśli mówimy o rotacji Operative, że musi ona być elastyczna. Musicie dostosowywać się do otoczenia i tego, co się dzieje w otoczeniu. Musicie wymyślić na każdą klasę osobną taktykę. W następnych filmach postaram się przedstawić moje taktyki, podzielić się nieco tym, co ja sam wypracowałem sobie, grając już prawie rok tą klasą. Ale pamiętajcie, że nie ma czegoś takiego w przypadku Operative jak prawda objawiona.
Trzeba zmieniać, trzeba dostosowywać przede wszystkim do swojego stylu grania, dlatego że znam wielu bardzo dobrych Imperial Agentów, bardzo dobrych Operative, którzy mają zupełnie inny build niż ja, chociaż ja uważam, że mój jest no, najlepszy, na jaki można sobie pozwolić w przypadku klasy, która jest klasą Pure DPS. Ale to, tak jak już mówiłem, musicie ocenić sami. W każdym razie, konkludując całą tą rozgrywkę, musicie bardzo bacznie wybierać swoich przeciwników i jak zresztą widzicie w tych czterech pojedynkach, każdy z nich jest inny. Musicie mieć to na uwadze. To by było w tym wypadku na tyle w tym filmie. W niedługim czasie postaram się nakręcić następny dotyczący walki z Juggernautem albo Maruderem i taktyki dotyczące walki z nim. Na razie dziękuję Wam bardzo za uwagę i życzę Wam miłego początku tygodnia.